Dobra robota, kudłaty.
Byłeś świetny, Scooby.
Uratowaliście Lunapark pana Van Dyke'a.
Wy wszyscy mi pomogliście, a więc w nagrodę będziecie moimi wspólnikami. Razem poprowadzimy ten kram.
Mówisz poważnie, Van Dikuś?
No pewnie.
Mamciu, i kto by pomyślał, że będziemy mieć własny Lunapark?
Dobra, wszystko już gotowe do otwarcia. Znacie swoje zadania?
Aha, ja zajmuję się jedzonkiem i napojami.
Normalka.
Ja pilnuję kolejek.
No a ja będę szefową tunelu zakochanych.
Ach, może kiedyś jakiś przystojniak zabierze mnie tam na randkę?
Ja sprzedaję bilety, zatem zadania przydzielone. Chwileczkę, przydałby się jeszcze naganiacz, ktoś wyszczekany.
To ja!
Ty, Scooby? Umiesz naganiać klientów?
Jasne, posłuchaj.